Dzisiaj jest cudowne wydarzenie podsumowujące projekt, który przygotowali brodacze pabianiccy. W tym roku e, postanowili, że swój projekt kalendarzowy e, przeznaczą na W T Z. To znaczy, że dochód, który był e, w związku ze sprzedażą kalendarza, na którym były piękne sylwetki tych wspaniałych osób, będą przekazane na rehabilitację naszych uczestników.
No to właśnie powiedzmy, ile udało się uzbierać pieniążków i co za nie udało się zakupić dla Was?
Od brodaczy otrzymaliśmy niesamowite sprzęty do rehabilitacji. Jest to orbitek, który jest bardzo przydatny w procesie rehabilitacji fizycznej dla naszych uczestników. Dzisiaj nie omieszkamy wypróbować go i zobaczymy i sprawdzimy, czy lepiej sobie radzą na nim diamenty, czy też brodacze. Jest również sprzęt rehabilitacyjny do stóp, do nóg, który pozwala jeszcze prężniej działać mięśniom nóg naszych diamentów. Jest również program bardzo specjalistyczny do nauki czytania, który będziemy mogli wyświetlać na naszej tablicy interaktywnej. To mocno przyspieszy proces nauczania i proces rehabilitacji też społecznej. Dodatkowo koszulki przewspaniałe, gdzie teraz diamenty, jeżdżąc na wszystkie wydarzenia, na olimpiady, będą mogły być rozpoznawalne nie tylko ze swojej energii, ale też na zewnątrz z pięknych, wspaniałych koszulek. Wartość była ponad dziesięć tysięcy złotych. Zapraszam uczestników, którzy występują. To będzie coś, co przygotowaliśmy dla Was na początek. Dzisiaj można wykorzystać panów do wszystkich naszych działań, które przygotowaliśmy. Nie odpuścimy im, prawda?
Prawda.
No to mam nadzieję, że was to poruszy. Poruszy czy nie?
Oczywiście.
Poruszy. Dobrze. No to już chwileczkę, to jest tylko sekundka. Jeżeli już gotowi? Nie. Dobrze. Okay. A jak wam się podobają e, koszulki? Ekscytacja sięga zenitu, także słyszymy.
Tak długo w
Żyję już. Mówią wciąż, idź stąd, dla ciebie nie mam miejsca tu. Uczono mnie, że mam się wstydzić blizn. Słyszę wciąż, idź stąd, takich jak ty nie kocha nikt. Lecz już im nigdy nie dam złamać się. Znajdziemy swoje miejsce, gdzie będą palić mnie. Wywołam wezmę fal i zatopię je. Mimo blizn, mimo ran, jestem ty. Moja twarz w blasku dnia, przepraszania dosyć mam, oto ja. Znajdziemy swoje miejsce gdzieś, nic nie powstrzyma nas. Gdy ich słowa znów będą palić mnie, wywołam wezmę fal i zatopię je. Mimo blizn, mimo ran, jestem tym, kim miałem być, oto ja. Oto ja. Chcę wykrzyczeć to na cały świat. Siłę mam, oto ja.
Panowie, podobno serce nigdy nie kłamie. Chciałabym, żebyście powiedzieli, co czuliście, kiedy oglądaliście naszych uczestników.
Krótko, bo nie, nie sądzę, że należałoby się rozwodzić. Ja po prostu czułem zwyczajne wzruszenie.
A co ciebie tak wzruszyło najmocniej?
Zaangażowanie, powiedziałbym, na pewno emocje, które było widać w naszych uczestnikach i wydaje mi się, że szczerą radość z tego, że to robią.
Super, dziękujemy, brawa.
No i świetnie się to oglądało, tak? Widać, że, że macie z tego wielką radochę i super, oby tak dalej.
Dziękujemy bardzo. To przez... Ma siłę i jest piękny. Jak mówią na mnie fajne rzeczy, jak robią na mnie fajne rzeczy, bez względu na to, czy jesteśmy osobą niepełnosprawną, czy pełnosprawną.
Chciałam na wstępie zapytać, który to jest pan Marzec?
Pan Marzec.
Bo ja na pana patrzę od osiemnastu dni, proszę pana, w pokoju, w pracy. Na pozostałych panów oczywiście też będę jeszcze spoglądać, jak i kilka moich znajomych.
To my się tak dajemy bez niczego? dziesięć pompek, prosimy. No, kości są, Dwa, trzy. Brawa dla Konrada, super! Dziękujemy, twoja podobizna, Konrad. Jeden, Brawa, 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 bardzo dobrze, super. Dlaczego diament jest najpiękniejszy na świecie?
Bo są najpiękniejsze.
Brawo! Ale wie, że najważniejsze jest to, że ma inne warunki życia i inaczej zupełnie teraz funkcjonuje. Bardzo dziękujemy, Wojtek, szczególnie dla ciebie naprawdę, bo przyłożyłeś bardzo dużo pracy i wkładu, żeby Janusz miał inne miejsce, w którym teraz codziennie jest. Także wielkie brawa dla Wojtka! Pan Marek, pan teraz sam sobie wymyślisz, które zadowoli wszystkich.
Dlaczego ja akurat? Dobra, to ja wymyślę takie zadanie, ale zaangażuję do tego jeszcze kilku facetów. E, czyli panowie, przygotujcie się, zatańczymy teraz Jezioro Łabędzie.
Bez muzyki się nie liczy! Bez muzyki się nie liczy! Brawa dla panów! Brawo! Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden! Który tam będzie przygotowany dla Was, a tymczasem poproszę dwóch najsilniejszych panów. Brodacze na lewą moją stronę, diamenty na prawą. Uwaga, to jest to! Brawa wielkie! Orbitek, orbitek, orbitek!
Trzy.
Trzy.
Znaczy Ewa coś mówiła, że macie dziesięć sekund, ale nie wiem, o co chodzi.
Marcin się spytał, gdzie jest siodełko. Nie ma! I poszliśmy! Brawo! Konrad, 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 lecimy, lecimy!
I nasze uśmiechy niech będą dowodem wdzięczności za to, co tutaj się w ogóle dzisiaj dzieje. Mamy? Nieprofesjonalne to będzie? Pani Gosiu, my nie tak się umawialiśmy, no.
No nie tylko, mogą też ćwiczyć koncentrację, pamięć, uwagę i inne potrzebne im na co dzień umiejętności. I teraz zrobimy sobie konkurs. Diament świetliki dotykaj. Musisz tak sobie z boczku stanąć, Madzia.
Tak, pukać.
Mhm. Nie bój się, to możesz paluszkami jak chcesz. Jak ci łatwiej.
O, złapany.
Oj, poczekaj, coś. No próbuj, Madzia. No to weź jednak tym.
Mazaczkiem.
Tym mazaczkiem.
Mazaczkiem.
No, nie jest takie to łatwe.
Jak ja to zrobię?
O, super Tak?
Nie takie łatwe to zadanie.
Będą różne zadania. Dla was są oczywiście łatwiejsze.
Tutaj?
No i popsułeś.
Kliknąłem prawym. Nie odpuszczę. Zostaw go w spokoju.
Nie.
A to dwa razy jak się kliknie, tak? Nie, chyba jak dłużej przytrzymasz.
Pomagaj.
Nie, nie wolno pomagać.
Cztery. To już siódme było.
Skąd decyzja, żeby dochód ze sprzedaży kalendarzy przeznaczyć na tę placówkę?
Znaczy, jakby to była nasza wspólna decyzja naszej grupy. Założenie jest takie, żeby pomagać lokalnie. W tamtym roku był to Dom Dziecka w Prusznowicach, a w tym roku padło na W T Z.
Tak, pomocy potrzebuje wiele instytucji. Myślę, że dobrze wybraliśmy.
Panowie, Jaki był dochód, to co udało się kupić, to już wiemy, a w jakim czasie udało się sprzedać te kalendarze i jaki był nakład?
Sprzedawaliśmy te kalendarze bodajże od końcówki grudnia, tak? Dobrze pamiętam? I do połowy stycznia wszystkie, które zrobiliśmy, wydrukowaliśmy, się rozeszły. Także sprzedaliśmy sto procent tego, co zaplanowaliśmy.
A zdradzimy, ile było tego
Nakład był dwieście pięćdziesiąt sztuk. Udało nam się uzbierać bez mała prawie jedenaście tysięcy złotych.
Cena kalendarza była stała, czy kto ile dał?
Cena była stała, narzucona przez nas, powiedzmy, natomiast no, wielu darczyńców naszych znajomych po prostu przekazywało,
Dużo wyższe kwoty, tak?
tak, dokładnie, które uważali za, za słuszne i stosowne, dlatego też ta kwota no, była nieco większa, niżeli planowaliśmy.
A skąd w ogóle taka inicjatywa, kalendarz, brodaczy? Kto wpadł na pomysł? Dlaczego i po co?
Pomysłodawcą jest ten oto pan, także dobrze trafiliśmy.
Tak, to ja. Znaczy z racji tego, że na co dzień zajmuję się brodami, więc jakby uzbierać grupę dwunastu osób nie było niczym trudnym, a chcieliśmy zrobić, chciałem zrobić, chcieliśmy zrobić coś, co jeszcze nie powstało, tak? No i udało się. Mówię, ja znałem akurat wszystkich chłopaków, no większość po prostu się nie znała i o tyle to było fajne, że dwunastu dorosłych chłopa, może tak kolokwialnie mówiąc, to wszystko ze sobą zatrybiło, tak? Że gdzieś no, jakaś tam, kurczę, koleżeństwo, sympatię, no i dobrze się czujemy w swoim towarzystwie i no jak widać drugi raz po prostu to się udało, tak?
A jaki był podział na miesiące według daty urodzin na przykład?
Nie, nie, robiliśmy to chyba losowo.
Znaczy w pierwszej edycji jakby no, zależało mi, żeby był to czerwiec, bo w, akurat wtedy miałem swoje czterdzieste urodziny, jakby zależało, a w tym roku po prostu to było dowolne, tak? To jakby, tak.
Tak, no po prostu nie, nie miało to dla nas większego znaczenia zupełnie.
Yy, nasz fotograf, którego niestety nie ma, Krzysztof Niewiadomy, bardzo pozdrawiamy, który zrobił tą sesję za darmo i kolega, który też jest nieobecny, Maciek Reichelt, nakręcił cały film, który był na Facebooku, yy, fajnie to wszystko zmontował. Oczywiście zrobili to wszystko charytatywnie i Krzysztof właśnie on wybierał miesiące według własnego uznania.
A jak wypadła pierwsza edycja?
No bardzo fajnie, znaczy było o tyle trudniej, że ukrywaliśmy to do końca w tajemnicy. Tutaj już mogliśmy wyjść przed szereg z drugiej edycji. Ale no bez mała nakład dwieście pięćdziesiąt sztuk tak. Też rozszedł się bardzo szybko. To było to na pewno wielkim zaskoczeniem, bo było to coś nowego. No i z takim pozytywnym odzewem, także no i zabawę mieliśmy przy tym co niemiara.
Tak, to jest, to jest właśnie fajne, że możemy pomóc bezinteresownie i przy tym wszystkim świetnie się bawimy, także przyjemne z pożytecznym i oby to trwało.
No właśnie, czy ta inicjatywa będzie kontynuowana?
No, życie pokaże, będziemy się starać, ale wiadomo jak jest. Dużo obowiązków, wszyscy mamy, no, żyje się coraz trudniej, tak, no, powiedzmy sobie to szczerze, ale będziemy się starać, no bo warto pomagać po prostu i...
Tak, dokładnie, dokładnie. No, tym bardziej, że mówię, no za każdym razem cel jest, cel jest szczytny, więc chcielibyśmy to kontynuować, no ale życie pokaże. Trzymamy kciuki, oby się udało.
Panowie i diamenty, zamieniamy się. Zapraszam teraz.